Siemanko widzowie, zaczynamy anarchia.gg. <clears throat> Będę grał może z kolegami, ja się zgadzam. Będę się tepał, mam jakieś tam itemki ogarnięte, więc się tepam. Nie śmiejcie się ze mnie, że nie umiem wychodzić z trapów, dopiero się uczę, więc. Mi się wydaje, że tutaj jakiś jest trap, więc uważam. Czekamy na niego, bo pójdziemy z nim na górę tam. O kurde, set mi pada. To sobie najpierw seta ogarniemy. Zostawimy to z hełma. Ale chociaż mamy free serce, więc jesteśmy na plus. Na plus. Będziecie się wydawać mi jakieś donate albo kaskę, albo nie wiem, albo zagrać ze mną, to piszcie w komentarzach. Czy jest? Idziemy na spawn. Wcześniej sobie tepałem, tepnąłem się do jakichś netherite'ów, ale orłem. Na forcie, bo ledwo mi to statyczno właśnie wytrzymywał i muszę kupić drugiego teraz.
Ogólnie miecz mam taki. Jakiś słaby, Trident i nie chcecie zobaczyć jakieś sposoby na zarobek, to mówcie. Potem będziemy mogli robić swoje własne trapy z właśnie śnieżkami. Tak jak na przykład zrobił Strycha, czy coś tego typu. A i napiszcie w komentarzach, czy wagoniki są w trapach zabronione, bo lepam się i prawie są cały czas wagoniki. Dobra. Myślnik typa tak. Więc jak coś widzę, bo ja się nie znam do takich rank, na przykład G, V, P, S, V, bo znając życie nie miałem dobrej itemy. Dawno. Nie da się kopać, widzowie. Fart. Nie da się kopać, to trochę. Pewnie pana to dosyć koledzy, no i ale. Jeszcze anarchia.pl. Aha. Aha. To jak najszybciej na spawna. Horus to jest najlepszy dla mnie sposób na ucieczki w takich właśnie momentach. Tam gdzieś się nie da niszczyć. To jest prawie jedyna do ucieczki. Albo perły, ale perły jeszcze jestem zbyt biedny, żeby kupować jeszcze perły. No dobra. <laughs> Trzeba kupić Horusa.
Sobie chyba na rynku nawet horusów nie ma, to jest jakieś niemożliwe. O, są jakieś jeden. Dwa, dobra. Straciłem dużo kasy, ale to się potem odrobi. Trzeba dokupić refy. No, jak chcecie właśnie dawać takie donaty jak na przykład złote jabłka czy coś, to piszę właśnie w komentarzach swoje niki i ja będę jakoś wbijał tak na serwer i będziecie do mnie pisać. Ja mam nick Liask, nie Lizak, tylko Liask, więc no. Dobra. TPA, jaki, o, kto, kogoś tepnąć, Bartek. To nie wiem. Szambo. Szambo co? Nurek. Szambo. Nurek. Co? Nie ma takiego. O, jest. Czekamy. Ale jeszcze jednego. Igor. King Polska. Następną. No nie, no widzowie, to jest niemożliwe. Kto takie trapy robi? No nie. Nie wiem, idę potem na backupa może. Przecież takich trapów nie można robić, więc... No, widzowie, dzisiaj, na dziś straciliśmy dużo kasy. Ale pogram na razie przed filmem jakby, że...
Jakby zagram po filmie, żeby odrobić itemach i potem nagrywamy nowy filmik, więc to na dziś. Dajcie suba, lajka, no i nara.